Chory kurwa jesteś łysy pojebie. Chora to jest twoja stara na raka śmieciu. Kajtek, jak ty się kurwa odzywasz do kolegi jebany lachociągu? Ale to ten zjeb zaczął do chuja, gówno mnie to obchodzi, a teraz rusz dupę, bo babcia czeka. O nie, ale ja nie lubię, jak babcia rucha mnie w dupę straponem. Oj, już tam nie narzekaj, ja jak byłam mała to jebał mnie ksiądz w konfesjonale i jakoś żyję. Zapraszam cię w trybie natychmiastowym. O, przyszła moja dziwka, tylko dziś nie tak mocno proszę. Lizałeś już kiedyś komuś odbyt? Niczego was w tych szkołach nie uczą? Wczoraj kolega kazał mi opierdolić mu pałę. No niestety ja nie mam pały. Wiem, ty masz ogromne cipsko. Nie mów tak brzydko, można na nią mówić pusia kokoszka, brzoskwinka, kieszonka życia lub ewentualnie pochwa tudzież wagina. Ech, miejmy to za sobą.
Dziś w klubie będzie bęk. Ej, dziś w klubie będzie bęk.
Dziś nie było tak źle, nawet smakowało mi gówno z twojej dupy. Zobaczysz, jak nie umrzesz na raka za rok, to jak dorośniesz będziesz miał doświadczenie z kobietami. Ale ja już przeżyłem swój pierwszy raz z Anią. A próbowałeś kiedyś robić to z psem? Zobacz, zrobię z tego masturbator. Lubisz takie rude suki? Mój kolega oglądał kiedyś ze mną takiego pornosa i był fajny, więc chcę spróbować. Chyba nie mogę się zarazić H I V-em od kartonowej głowy. Zrobię ci zaraz zajebisty pokaz pornograficzny. Siemanko, czy ktoś tutaj ma ochotę na mega ostre ruchanisko? Uczciwie, zupełnie za darmo oczywiście. Ja chcę być jebany. Koniec ruchania, matka, przyszła czas na zmianę dzieci, mamusiu. Chciałem poinformować, że babcia nie jest lesbijką i bardziej woli ruchać mnie niż róże, więc prosimy wypierdalać w podskokach, dobra? Tak, tak, ja wolić ruchać chłopców, kurwa. Daj dupę moja piękna suko. Dobra kurwa, ogarnij się.
Daj dupsko śmieciu.
Haha, będą się jebać. Wow kurwa, ale wy jesteście specjalni, banda jebanych idiotów. Spróbuj tylko wsadzić jej fiuta do oka. Hamemejmem to całkiem fajny pomysł, prawda babciu?